Siemaneczko, z tej strony Zimek. Dzisiaj drugi poradnik, już ostatni. Tak jak obiecywałem, pokażę Wam dzisiaj, jak szybko i łatwo dodać sobie dużą ilość pieniędzy w Farming Simulator 2015. Odpalę go sobie najpierw, żeby Wam pokazać, że nie mam żadnej ściemy, żadnych tych programów specjalnych. Niech się załaduje. Dobra, załadowało się. I tak, otworzyłem sobie na Sosnówce. Mam 11 900. I tak, gry nie musimy wyłączać. Po prostu wchodzimy sobie w dokumenty, w My Games, Farming Simulator 15 i tu mamy wszystkie save, na których gramy. I tamte utworzyli na dziewiątce, to wchodzimy w dziewiątkę i mamy taki plik jak Career Save Game. Otwieramy to za pomocą notatnika i szukamy takiego, tutaj gdzieś powinno pisać money. Więc to jest gdzieś mniej więcej po środku. I teraz trzeba to czytać. Co tam, ale to będzie charakterystyczne. O, zawsze jest po play time. I mamy tutaj money. Tutaj jest. Jest tak mniej więcej za środkiem. Trzeba sobie do środka dojechać i później powoli czytać. I tak, tutaj w cudzysłowie usuwamy. Dobra, bo coś źle zrobiłem. Usuwamy i wpiszemy, no nie wiem, 500 tysięcy, nie, no 569 tysięcy, niech tak by było. No i zapisujemy. Tu zamykamy i odpalamy farminga. I jak widzicie, mamy już, wchodzimy i mamy 569 tysięcy. Odpalę wam grę, żeby pokazać, że to nie jest żadna ściema. Za te pieniądze możemy sobie wszystko kupić. Niech się załaduje. Jeżeli chcielibyście jeszcze jakiś poradnik, co was ciekawi, nurtuje, to piszcie w komentarzach, a postaram się to nagrać, jak będę wiedział, o co w tym chodzi. Myślę, że wam się te poradniki spodobały, bo pod ostatnim było naprawdę sporo wyświetleń. I myślę, że to się bardzo przydaje. No, już się powinno załadować.
Ładuj się, gościu, szybciej. No, mamy. No i jak widzicie, mamy 569 tysięcy. I normalnie wszystko co możemy za to kupić. <coughs> Wszyściutko za to można kupić. Nic przeszkadza, nic, że dodaliśmy. To w niczym nie przeszkadza. Jak widzicie, wszystko lux ładnie działa. To jak widzicie, lux wszystko. I pieniądze są i w każdym momencie sobie możemy tak wejść i dodać. Tylko pamiętajcie, żeby to w notatniku zapisać. Dziękuję za uwagę. Myślę, że Wam się spodobało. Do usłyszenia.